Cześć, cześć kochani. I oto z G M T przybyło świeże mięsko Commands and Colors Medieval. Ostatnia odsłona średniowiecznego systemu Commands and Colors firmy G M T. Za chwilę otworzymy sobie pudełeczko. Tutaj oczywiście zawartość pudełka, tutaj twórcy, komplikacja i tak dalej, i tak dalej. Dla ilu osób jest gra, pokazane elementy, czyli bloczki i naklejki. Przechodzimy więc do otwarcia pudełeczka. Zaraz przekonamy się, czym firma G M T uraczyła nas w środku tego pudełka. Przesyłka oczywiście jak zwykle dotarła do nas dzięki niezawodnemu fortowi gier, za co dziękujemy. Zabezpieczona solidnie, więc dotarła do nas w całości, bez uszczerbku, mam nadzieję, na jakichkolwiek elementach z zawartości. Posługuję się nożem, ponieważ jak zawsze pudełka z G M T są bardzo dobrze zafoliowane. Zrywamy folię i za chwileczkę już zajrzymy sobie do środka, zobaczymy, co kryje zawartość tego pudełka. Rozszerzenie Medieval to pierwsze rozszerzenie do średniowiecznego systemu Commands and Colors firmy G M T. No, zastanawialiśmy się jakiś czas, czy będą to krucjaty, czy będą to, czy będzie to wojna stuletnia. Okazało się, że twórcy wybrali krucjaty. Chwała im za to, bardzo dobrze. Widzimy więc pudełeczko, na którego górnej części widzimy rycerza z normańską tarczą i przechodzimy do tego, co jest w środku. Tutaj mamy instrukcję, czyli nowe scenariusze, nowe zasady, bo tego troszeczkę jest. Za chwileczkę to jeszcze sobie dokładnie obejrzymy. Tutaj żetony do wyciśnięcia. Widzę jakiś żeton relikwii, chyba prawdziwego krzyża, jak mi się wydaje. Jak również oczywiście żetony stron konfliktu i yy, do, żetony do oznaczenia yy, oddziałów łuczników. Tutaj kafelki terenu, oczywiście jak najbardziej tak. Dwie wypraski z dwustronnymi kafelkami. Tak, oczywiście, bardzo solidne, twarde, grube i bardzo ładnie wyglądające. Tutaj trzy arkusze naklejek, na których oczywiście mamy rycerstwo oraz oddziały nazywane tutaj oddziałami bliskowschodnimi, a więc wszystkich Fatymidów, wszystkich, wszystkich Turków i wszystkich Ajubidów i tak dalej, i tak dalej. Jak również, co bardzo fajne, oddziały zakonów, które działały w Ziemi Świętej, takich jak szpitalnicy czy templariusze. Chyba te dwa rodzaje naklejek właśnie widzę i one chyba również są tutaj, te oddziały występują. No ciężko, żeby nie występowały tak swoją drogą. Tutaj mamy planszetki oddziałów, charakterystyki oddziałów pieszych, charakterystyki oddziałów konnych, oczywiście dwustronne, dla każdego gracza po jednym takim arkuszu. Bardzo przydatna rzecz w trakcie rozgrywki, pozwala szybko ustalić, jakie straty zadaje oddział, co ignoruje, ile się wycofuje i tak dalej. Tutaj oczywiście planszetki Inspired Leadership Actions, czyli te planszetki, które pozwalają nam wykonać dodatkowe akcje i one tutaj, o, i one tutaj, co widzę, różnią się od siebie. Mamy z tego, co czytałem na pudełku, sześć takich planszetek i pojawiają nam się nowe możliwe akcje do wykonania. To po pierwsze. Poza tym mamy trzy rodzaje planszetek dla oddziałów tutaj w grze nazywanych oddziałami bliskowschodnimi, które pozwalają nam w sposób bardziej szczegółowy scharakteryzować daną armię bliskowschodnią, z którą krzyżowcy musieli się potykać. I tak mamy oddzielne planszetki dla e, Artukidów, mamy oddzielne planszetki dla Ajubidów e, i oddzielne planszetki dla e, egipskich Fatymidów. Tutaj pudełeczko, no wygląda to wszystko ślicznie, bloczki, kostki, naprawdę rewelacja. No i instrukcja. Tutaj mamy oczywiście spis komponentów, spis nowych elementów. Tak, tutaj właśnie jest to opisane jako relikwia krzyżowców, no prawdopodobnie chodzi nam o prawdziwy krzyż, tak. No to on był wielokrotnie używany na polu walki po stronie krzyżowców. Czy zdarza, zdarzało się, że został stracony, jak na przykład w bitwie pod Hattin przez krzyżowców. Tutaj mamy, widzimy bloczki, ilość bloczków, jak nakleić naklejki, dokładnie opisane ile oddziałów danego rodzaju na bloczki powinniśmy nakleić. Tutaj mamy oczywiście jakieś tam omówienie oddziałów, jeszcze dodatkowe, bardziej szczegółowe. A tutaj przechodzimy do nowych zasad, które na przykład y, dotyczą jazdy krzyżowców, które dotyczą y, paniki, ucieczki, które dotyczą właśnie relikwii, czyli, czyli relikwii prawdziwego krzyża, jak również pewne wyjaśnienie zasad dotyczące pancerza oddziału, bo tutaj troszeczkę ulega to zmianie względem, względem podstawowej wersji gry. Przechodzimy teraz do bitew. Twórcy głównie skupili się na bitwach rozegranych w czasie pierwszej krucjaty. Mamy więc elementy oblężenia Nicei, mamy Doryleum, rok tysiąc dziewięćdziesiąty siódmy, mamy Antiochię, rok tysiąc dziewięćdziesiąty ósmy i Askalon, rok tysiąc dziewięćdziesiąty dziewiąty. No, związane oczywiście wszystkie z wielkimi postaciami tej epoki, z Gottfriedem z Bouillon, z Raimundem z Tuluzy, z Bohemundem czy z Robertem z Normandii. Mamy również no, bitwy rozegrane po pierwszej krucjacie, na przykład Montgisard z roku tysiąc sto siedemdziesiątego siódmego, piękne zwycięstwo króla Baldwina czwartego, bardzo niesłusznie i bardzo niesprawiedliwie pokazanego w dyptyku Templariusz, ukazanego tam jako nieporadnego, trędowatego króla, podczas gdy tak naprawdę był to bardzo energiczny, bardzo energiczny młodzieniec, który pomimo swojej przypadłości, czyli trądu, na który cierpiał, Starał się znaleźć wszędzie i naprawdę działał bardzo, bardzo energicznie, dzięki czemu no, to Królestwo Jerozolimskie przetrwało jeszcze parę lat. No i tutaj bitwa pod Hattin również stanowi pokaźny element scenariuszy, również yy, mamy dużo, dużo scenariuszy właśnie dotyczących tejże yy, bitwy, czyli no, zwycięstwa, yy, zwycięstwa muzułmanów, zwycięstwa yy, odniesionego przez Saladyna. No i to tyle chyba na dzisiaj, tak? To wszystko już przejrzeliśmy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Myślę, że wrócimy sobie jeszcze do tej gry, omówimy sobie różnice pomiędzy podstawką a, a rozszerzeniem. Zobaczymy, jakie zasady zostały wprowadzone, jakie zostały zmienione. Dokładnie jeszcze na pewno o tym opowiem. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę. Życzę miłego dnia i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!